Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie. Dziś zapraszam Was na recenzję jednego z lepszych samoopalaczy, jaki kiedykolwiek w życiu używałam. Jest to Lirene, samoopalający mus pianka do twarzy i ciała. Jest tutaj napisane, że efekt jest już widoczny po jednej godzinie od aplikacji i tak faktycznie jest. Jak widzicie po mojej skórze, ja jestem osobą o bardzo jasnej karnacji, jestem bladziutka i zazwyczaj opalam się na czerwono, więc raczej nie lubię się opalać. Uważam, że to mi bardzo mocno niszczy skórę, dlatego zawsze używałam samoopalaczy i szukałam czegoś, co nie uszkodzi mojej skóry, a dzięki temu produktowi skóra będzie muśnięta słońcem. I niejednokrotnie były to samoopalacze, które używałam przez kilka dni z rzędu regularnie i ten efekt był naprawdę słabiutki. Natomiast tutaj w przypadku tego musu mamy efekt już po kilku godzinach, właściwie tak jak tutaj producent napisał, już po godzinie, natomiast ja uważam, że im trochę później, 2, 3, 4 godziny później, to ten efekt jest jeszcze bardziej spotęgowany. Dlaczego zdecydowałam się powiedzieć Wam trochę o tym samoopalaczu? Ponieważ jest to produkt wcale niedrogi i jest dostępny w naszych drogeriach, w Rossmannie, w Hebe czy w Naturze, tak mi się wydaje. No, jest to marka Lirene, więc jest to bardzo popularna marka. Ten produkt kosztuje jedyne około 18 zł, zależy jaka jest promocja, więc jest to bardzo dobra cena. Natomiast mam jeszcze jeden produkt, o którym powiem Wam nieco później. Jest to taki Face Perfecting Finisher, czyli takie perfekcyjne wykończenie makijażu twarzy. Natomiast ja używam go również na całe ciało i to już jest produkt, który bardzo dużo kosztuje, 10 razy więcej niż to, ale jest też świetny i też o nim powiem później i zrobimy test sobie na żywo. Natomiast w przypadku tego samoopalacza już po kolei Wam opowiadam co i jak, natomiast najpierw zobaczcie sobie, jak wygląda moja skóra rąk przed nałożeniem tego samoopalacza. Jest bladziutka, a tutaj macie po pewnym czasie i można zauważyć, że naprawdę ten efekt jest rewelacyjny. Skóra nie jest pomarańczowa, jest po prostu muśnięta słońcem, jest delikatnie brązowa i wcale nie trzeba było długo czekać. Największym plusem tego samoopalacza, tego musu pianki, jest to, że efekt możecie uzyskać już tego samego dnia. Czyli na przykład jeżeli wieczorem wybieracie się na imprezę, uroczystość, studniówkę, kiedy rano zaaplikujecie go na skórę, to w przeciągu kilku godzin naprawdę efekt będzie od razu widoczny i nie trzeba się udawać tydzień wcześniej do solarium i chodzić tam co kilka dni, tylko wystarczy użyć naprawdę Czegoś, co mamy dostępne pod ręką. Ten mus można stosować zarówno na twarz, jak i na ciało. Ja bardzo często, kiedy stosuję różne samoopalacze, to na rękach efekt mam szybciej niż na dekolcie. I czasami nawet na tym dekolcie w ogóle ta skóra tak jakby nie przyjmowała tych produktów. Natomiast ten produkt bardzo ładnie opala dekolt i bardzo fajnie się rozprowadza. Jest to taki mus. Jak widać, no ja już go trochę używam. Przed użyciem trzeba go wstrząsnąć. Wygląda to mniej więcej tak. Jest to taki mus i aplikujemy go na skórę. Najlepiej, żeby wcześniej wykonać peeling. Ja tutaj troszeczkę za dużo go w tej chwili nałożyłam, ale chciałam Wam pokazać jego konsystencję. Bardzo ważne jest, żeby go dobrze rozprowadzić. On raczej nie zostawia smug, natomiast jeżeli się nie przyłożycie do rozprowadzania, to będzie nieciekawie. Formuła musu sprawia, że dużo łatwiej się go aplikuje, aniżeli różne kremy, które daje się punktowo i później ciężko jest je rozprowadzić równomiernie po skórze. Bardzo ważne jest to, kiedy nakładacie ten samoopalacz i jakikolwiek inny samoopalacz, to później ręce trzeba bardzo dokładnie umyć. Ja to robię taką szczoteczką po prostu, nie szczoteczką do zębów, tylko taką zwykłą szczoteczką, którą szoruję tutaj między palcami, żeby nie powstały żadne zacieki. On dosyć szybko się wchłania, jeszcze skóra jest troszeczkę wilgotna, ale po 10 minutach wszystko wróci do normy. Jego wielką zaletą jest to, że nie zostawia śladów na pościeli, więc kiedy aplikujecie go wieczorem, to kładąc się do łóżka nie zostawicie na białej pościeli żadnych śladów i to jest bardzo duży plus, ponieważ wiele samoopalaczy po prostu brudzi zarówno ubrania, jak i pościel. Natomiast z tym nie spotkałam się z takim problemem. Jeżeli mówimy o zapachu, dla mnie jest to przyjemny zapach, może później, kiedy on się wchłonie po godzinie, jest wyczuwalny taki zapach samoopalacza, natomiast przy pierwszej aplikacji w ogóle dla mnie nie jest to odrzucające, więc jak najbardziej na plus. Pojemność tego produktu to jest 150 ml. Jest tutaj również taka informacja, 100% badanych potwierdza zadowolenie z efektu opalenizny. To nie są kłamstwa, to jest święta prawda. Z ręką na sercu mogę Wam polecić ten produkt, bo naprawdę 18 zł i tak szybki efekt to jest hit. Jeżeli chodzi o trwałość tej opalenizny, to ona utrzymuje się do kilku dni, moim zdaniem gdzieś do 5, natomiast ja kiedy jestem w trakcie nakładania opalenizny, to zawsze po kilku dniach jeszcze ją dodatkowo utrwalam. Wiadomo, kiedy będziecie brać prysznic i wykonacie jakiś dokładniejszy, mocniejszy peeling, to ta opalenizna będzie stopniowo schodzić, a może Wam nawet zejść cała. Jeżeli się mocno postaracie, to możecie taką opaleniznę po prostu całą ściągnąć. Jednakże w przypadku normalnego, codziennego mycia w sposób delikatny, ten produkt zostaje na skórze, wcale nie zmywa się od razu po jednej kąpieli. Już dawno chciałam nakręcić recenzję tego produktu, bo naprawdę uważam, że to jest produkt godny polecenia. Na rynku jest mnóstwo samoopalaczy, które przetestowałam i które nie dawały tak dobrego efektu jak ten, więc ja muszę tutaj Wam powiedzieć z ręką na sercu, że jest to produkt, który warto kupić i nie będą to zmarnowane pieniądze. Natomiast teraz chciałabym przejść do drugiego produktu. Tutaj mówimy o trochę jakby innej cenie, ponieważ ten produkt kosztuje 18 zł, około 18 zł. A tutaj pokazuję Wam produkt, który kosztuje, sama się zdziwiłam, ponieważ ja go nie kupowałam, ja go dostałam do testów. Wiecie, jako youtuberka po prostu pewne kosmetyki dostaję do testów i ten produkt kosztuje 185 zł. Na początku zaczęłam go używać i mówię, wow, super, efekt opalonej skóry od razu jest widoczny. A dzisiaj zajrzałam sobie, ciekawe ile to kosztuje, bo też chcę o tym powiedzieć. No i mamy tutaj już cenę 185 zł, więc sporo, ale myślę, że jeżeli kogoś na to stać, to z pełną odpowiedzialnością mogę również polecić ten produkt. Jest to taki Perfecting Face Finisher z białej herbaty, marka Teaology. Jest to taki krem, który nakładamy na skórę i od razu mamy efekt opalonej skóry. I ja Wam to teraz zaprezentuję na moim dekolcie, ponieważ jak widać jestem bladziutka. Ściągnę sobie tylko ten łańcuszek, żeby mi nie przeszkadzał podczas aplikacji. Nakładamy go palcem, mniej więcej tyle. I spróbuję zacząć od szyi. I myślę, że to już jest widoczne. Widzicie taką brązową plamę. Tak jakbym nałożyła podkład i od razu jest to widoczne. Teraz nałożę go jeszcze na dekolt. On, jak widzicie, pierwszy efekt jest taki glow, takie rozświetlenie, efekt rozświetlenia. Ja mam delikatną skórę, dlatego ona może być delikatnie troszeczkę podrażniona w tej chwili. Nie wiem, czy w podglądzie to wygląda tak, jak ja to tutaj widzę. Natomiast ta część jest faktycznie opalona, może troszeczkę jest teraz jeszcze podrażniona. Natomiast tutaj nic nie nakładałam i widać, że tutaj mamy bardzo jasną skórę. Tutaj jest opalona, A tutaj nie jest. A teraz dla wyrównania efektu nakładam również na drugą stronę. Więc tak jak widzicie, efekt tutaj na dekolcie też jest bardzo fajny. Natomiast to jest bardziej na zasadzie takiego podkładu. Wiadomo, po prysznicu to po prostu zejdzie. To jest tak jakby podkład, tak jak wcześniej powiedziałam. I to nie wchodzi w głąb skóry, natomiast, bo to nie jest samoopalacz, natomiast ten samoopalacz jak najbardziej Wam polecam, ponieważ jest bardzo trwały, kilka dni utrzymuje się na skórze i efekt opalonej skóry jest naprawdę zadowalający, złocista opalenizna. Moi drodzy, jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam Was do lajkowania. Może ktoś z Was już używał kiedyś tego produktu i również jest zadowolony. Piszcie mi w komentarzach. To na tyle. Zachęcam Was do komentowania i do subskrybowania mojego kanału. No i widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!